W niedzielę 14 października Rakówka zyskała nowych lokatorów 1320. Dokładnie tyle sztuk raków przyjechało z obrębu hodowlanego z województwa świętokrzyskiego, by rozpocząć życie tu, w bełchatowskiej rzece. Z relacji starszych mieszkańców wynika, że Rakówka jeszcze kilkadziesiąt lat temu, w latach 50. i 60. obfitowała w te zwierzęta. Późniejsza degradacja środowiska sprawiła jednak, że raki z Rakówki wyniosły się na dobre. W ciągu ostatniej dekady samorząd Bełchatowa podjął szereg działań, by stan wody w rzece uległ poprawie. Rewitalizacja dorzecza okazała się skuteczna. Woda osiągnęła wreszcie taki stan czystości, by mogły w niej bytować i ryby, i raki.
Miernikiem dla wielu jest fauna i flora, która w tej rzece żyje. Dlatego raki, wróciwszy do Rakówki, są potwierdzeniem tego, że te wszystkie starania, które przez wiele lat realizowaliśmy, znalazły swój efekt.
Bez wątpienia pojawienie się w Rakówce tych małych skorupiaków jest najlepszym dowodem na sukces długotrwałego procesu rewitalizacji jedynej w mieście rzeki. Nie dosyć, że jej dorzecze wypiękniało, że z przysłowiowej smródki stała się Rakówką, to teraz jej wody ożywają. Przypomnijmy, od wiosny w rzece pływa już kilkadziesiąt tysięcy sztuk jazia i klenia. Teraz ryby będą miały płochliwych towarzyszy w postaci raków błotnych i szlachetnych. Zanim trafiły one do rodzimej Rakówki, pracownicy naukowi Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego z Olsztyna przeprowadzili cały cykl badań hydrobiologicznych.
Sprawdzaliśmy parametry jakości wody, sprawdzaliśmy, co się dzieje, jeżeli chodzi o jakość osadów dennych. Sprawdzaliśmy, jaki jest stan ichtiofauny, to znaczy jakie ryby w tym momencie tutaj występują. Sprawdzaliśmy, jaki jest stan organizmów bentosowych, zooplanktonu. No i wszystko wskazuje na to, że rak ma potencjalnie szansę na to, żeby wrócić do Rakówki.
W rzece swoje nowe środowisko ma znaleźć 700 sztuk raków błotnych i 620 raków szlachetnych. Pierwsze z wymienionych mają po 3 lata i są już dojrzałe płciowo. Raki szlachetne, które przyjechały do Bełchatowa w workach wypełnionych wodą i tlenem, są zdecydowanie młodsze. Mają niespełna rok. Jak podkreśla Andrzej Skrzypczak, spacerujący wzdłuż rzeki będą się teraz mogli natknąć na skorupiaki, bo rak błotny rozpoczyna właśnie swój okres godowy.
Będą aktywne, będą się kojarzyły w pary, natomiast te drobne raki mają jeszcze na to czas, one będą raczej w tej chwili szukały schronienia po to, żeby spokojnie przezimować. Ale proszę nie pytać, gdzie raki zimują, na to pytanie pani nie odpowiem.
Trudno też jest jednoznacznie określić, ile sztuk raków zadomowi się w bełchatowskiej rzece. To jest zależne od bardzo wielu czynników. Jednym z nich bez wątpienia jest stan wody. Warto więc, by nie była ona zanieczyszczana, także poprzez jedzenie, jakie mieszkańcy często wrzucają żyjącym na rzece kaczkom.
Do wody trafia tutaj dużo, dużo związków materii organicznej, jak to się mówi, tak? Czyli resztki jedzenia, które no nie do końca są przez te ptaki zjadane, one potem w wodzie zalegają, rozkładają się i pogarszają jakość wody.
Raki wpuszczano przez kilka wieczornych godzin w 4 punktach dorzecza Rakówki. Przy parku, gdzie spaceruje wielu bełchatowian, akcja stała się nie lada gratką do obserwacji tych płochliwych skorupiaków. Szczególną frajdę miały oczywiście dzieci.
Widziałaś pierwszy raz w życiu raka?
Nie, widziałam jeszcze w innych miejscach.
Nie boisz się raka?
Nie, dotknęłam go niestety tylko w chusteczce, bo się tak trochę brzydzę.
A czego się brzydzisz?
Bo raki są takie oślizgłe trochę.
Jest śliski, ale w dotyku taki fajny.
Teraz będziesz tutaj przychodzić i szukać raków nad Rakówką?
Tak, będę.
Jeśli rakom w bełchatowskiej Rakówce będzie dobrze, mogą osiągnąć całkiem pokaźne rozmiary. W przypadku raków szlachetnych może to być około 20-25 cm. Raki błotne są mniejsze i dorastają do 14-16 cm.